Cześć, mówi Bartosz Zbozień. W tym zadaniu ukażę kolejną różnicę między kombinacją bez powtórzeń a kombinacją z powtórzeniami. Cofnijmy się do czasów słusznie minionych, czyli do tak zwanej komuny. Jak mawiał Stefan Kisielewski, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju. Trudnością, z którą ciągle musiano się wtedy zmierzać, był brak produktów w sklepach. Jak mawiają ci, co żyli w tamtych czasach, w sklepach była jedynie musztarda i ocet. Wyobraź sobie, że idziesz do takiego sklepu i chcesz kupić trzy produkty, bo akurat na tyle masz kartki. Na ile sposobów możesz to zrobić, zakładając, że możesz kupić trzy produkty tego samego rodzaju? A więc możesz wyjść ze sklepu z trzema musztardami lub trzema butelkami octu. Tak więc na półce jest dużo musztardy i dużo octu, chcesz kupić trzy sztuki. Zaczynamy od zadania sobie pytania, czy kolejność ma znaczenie? Odpowiedź brzmi nie. Następne pytanie to, czy elementy mogą się powtarzać? Odpowiedź brzmi tak, ponieważ nie da się kupić trzech różnych produktów, gdy są dostępne tylko dwa. Jeden z nich musi się powtarzać. Skoro kolejność nie ma znaczenia i elementy mogą się powtarzać, to zastosujemy kombinację z powtórzeniami. Teraz ustalmy, ile wynosi n, czyli liczba wszystkich dostępnych elementów. Mamy do wyboru jedynie musztardę i ocet, więc n równa się dwa. Teraz ustalmy, ile wynosi k, czyli liczba wybieranych elementów. Chcesz kupić trzy produkty, więc k równa się trzy. Zauważ, że k jest większe od n. To jest właśnie coś nowego. W kombinacji bez powtórzeń k nigdy nie mogło być większe od n. W kombinacji z powtórzeniami jest inaczej. K może, ale nie musi być większe od n. W sumie jest to bardzo logiczne. Gdy mamy kombinację bez powtórzeń i dostępne dwa elementy, czyli n równa się dwa, to nie mogę utworzyć z nich zbioru na przykład trzyelementowego, tak żeby się nie powtórzyć. Więc k nigdy nie może być większe niż n, jeśli chcesz zastosować kombinację bez powtórzeń. Takiego ograniczenia nie ma w kombinacji z powtórzeniami. Tutaj k może być większe od n, oczywiście nie musi. Wróćmy do zadania. Skoro wiemy, że n równa się dwa, a k równa się trzy, to podstawmy to do wzoru. Kombinacja z powtórzeniami trzech elementów z dwóch, symbol Newtona i z naszych obliczeń wynika, że trzy produkty z dwóch dostępnych możesz kupić na cztery różne sposoby. Odpowiedź wydaje się dość niska. Sprawdźmy, czy rzeczywiście to prawda. Spróbujmy wypisać ręcznie wszystkie te możliwości. Literą M będę oznaczał musztardę, a literą O ocet. Możesz sobie kupić tylko musztardę. Zapisuję więc w nawiasie klamrowym, gdyż jest to zbiór, a nie ciąg i kolejność nie ma znaczenia. Możesz też kupić tylko ocet. Trzecia możliwość to gdy kupujesz jedną musztardę i dwie butelki octu. Czwarta możliwość, to gdy kupujesz jeden ocet i dwie musztardy. Nie ma innych możliwości. Zauważ, że kolejność nas nie obchodzi. Musztarda, ocet, ocet to to samo co ocet, musztarda, ocet, a to to samo co ocet, ocet, musztarda. Wszystkie te zbiory są traktowane jako identyczne, bo w kombinacji kolejność nie ma znaczenia. Tak więc rzeczywiście odpowiedź brzmi cztery. Dzięki temu zadaniu wiesz, że k, czyli liczba wybieranych elementów w kombinacji z powtórzeniami, może być większa od n, czyli liczby wszystkich dostępnych elementów, z których wybieramy.
Weź dwie.
Nie, no po co dwie? Jedna wystarczy.
Proszę cię, weź dwie.
Nie, no nie wypijemy przecież dwóch, no.
No nie wypijemy, ale się nie zmarnuje ta druga, nie zepsuje się przecież. No.
No i co będziemy z nią robić, no?
A jak się stłucze jedna?
A dlaczego się ma stłuc akurat?
No różnie w życiu bywa, no. Proszę cię, weź dwie, no. Na moją odpowiedzialność, weź dwie.
Na twoją odpowiedzialność?
Tak.
No dobra. E, poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.